Jak to już ktoś ładnie ostatnio napisał, miesiąc miodowy dla A E W się skończył. Choć fakt, że trwał on trzy lata, jest wręcz niesamowity, to dobiegł on końca i to z dużym hukiem. Cześć, z tej strony Sicarios, AttitudePolska i w tym artykule postaram się zabawić w samozwańczego sędziego i ocenić, które z najnowszych kontrowersji i afer rzeczywiście są winą A E W, a które są nadmuchaną bańką dziennikarską i nie były niczyją winą. Zapraszam. Malakai Black poza A E W. Dla tych, którzy nie słuchali odcinka z predykcjami All Out dwa tysiące dwudziesty drugi, serdecznie polecam. Świat obiegają plotki, jakoby lider House of Black był na odchodnej z federacji Tony'ego Khana. Zaś po samym pay-per-view można śmiało powiedzieć, że zaliczył on niejakie pożegnanie z ringiem A E W. Sam news wywołał oczywiście sporo zamieszania i od razu zaczęły się głosy pokroju chce wrócić do W W E, kolejna osoba niewykorzystana przez A E W, niech jak najszybciej stamtąd ucieka. Niestety dla wszystkich hejterów A E W powodem prośby o zwolnienie nie był booking, a raczej nie tylko. Na jaw wyszło, że Black od niemal roku zmaga się ze skutkami okropnej kontuzji pleców, która sprawiła, że kilka miesięcy temu chciał nawet zakończyć karierę. Sytuacja oczywiście się polepszyła, ale tłumaczy to marne wykorzystywanie Blacka. Ze świecą szukać jego ostatniej singlowej walki, a ta była w eliminatorze do All Atlantic Championship przed Forbidden Door, jak i ogólnie występu w ringu. Ciężko winić Khana, jeżeli kontuzje były na tyle poważne. Do tego wszystkiego miały dojść problemy natury mentalnej. I tutaj nikt nie nazwał tego po imieniu, ale myślę, że wszyscy domyślamy się, o co chodzi. Biorąc to pod uwagę, przerwa w ringu to najlepsza i jedyna możliwość tak naprawdę i dla Khana, i dla Blacka. W grę wchodzi warunkowe zwolnienie, więc można mieć jedynie nadzieję, że Malakai jak najszybciej wyzdrowieje i gdy wróci, będzie można wreszcie podziwiać prawdziwy rozkwit jego singlowej kariery. I oby w A E W, bo nadal ma tu dużo do osiągnięcia. Kontrowersje Thunder Rosy. Kolejną osobą, która poprosiła o zwolnienie, jest Thunder Rosa. Obecna mistrzyni kobiet A E W ma jednak mieć kilka rzeczy na sumieniu. Przez inne zawodniczki określana jako ciężka do współpracy i wygadująca bzdury, ilekroć ktoś daje mikrofon. Co więcej, miała ona również stosować sandbagging wobec swoich rywalek. A co to dokładnie oznacza? Sam termin ma wiele definicji, ale może on być tłumaczony jako nieprzestrzeganie reguł, co chyba można tłumaczyć jako niewywiązywanie się z ustaleń przedmeczowych.
Lub choćby niestaranie się. Na wrestlingowy język chyba można po prostu powiedzieć, że jest to underperformowanie w ringu. Jakkolwiek by tego nie określić, wnioski są jednoznaczne. Zachowanie Thunder Rosy w ostatnim czasie względem jej rywalek ewidentnie nie było w porządku. I dla jasności, brakuje jak na razie osób, które próbowałyby bronić La Mera Mera. Nawet C M Punk, do którego później dojdę, ma swoich <laughs> obrońców, a tutaj sytuacja wydaje się jednoznaczna. Jednak do tego wszystkiego trzeba dodać kolejną aferkę. Thunder Rosa ma być oficjalnie od wielu miesięcy pokłócona tak z Britt Baker, jak i z Jamie Hayter. Powód? Wysokie ego Rosy, czy jej gadanie o tym, że feudem z Britt zrównały się z legendami W W E. I ciężka współpraca, oczywiście. Na domiar złego złamany nos Jamie Hayter to również zasługa właśnie Rosy. Łatwo się domyślić, że Hayter raczej mogła odebrać to personalnie. Z kolei po tym zdarzeniu sama mistrzyni miała chować się po kątach, żeby Britt i Jamie jej za to nie pobiły. Mm, I jej strach o własne bezpieczeństwo może być jednym z powodów jej prośby o zwolnienie. Z mojego punktu widzenia Thunder Rosa wychodzi na bardzo dziecinną i niepoważną osobę. Ewidentnie narobiła sobie wrogów we własnej dywizji i zamiast rozwiązać swoje problemy, próbuje chować głowę w piasek i uciec z federacji. Wydaje się to tym bardziej niepoważne, że przecież trzyma ona główny tytuł, a jej prośby upublicznione stawiają jedynie federację w niekomfortowej sytuacji. Sporo osób pomyśli oczywiście, miała beznadziejny booking, więc chce odejść. Pudło. Na takie argumenty od pół roku odpowiadała: zaufajcie w proces, uwierzcie w Tony'ego Khana. Więc o ile jej booking był przetragiczny, to nie może on być tutaj argumentem. Czy jest w tym ziarno winy A E W? Na pewno nie teraz, a w momencie, w którym kilka miesięcy temu te sprawy były nagłaśniane i było wiadomo, że panie niechętnie pracują z Rosą. Gdyby szybciej zrzucić z niej tytuł, można by prędzej ściągnąć ją ze świecznika. Miro i Andrade publicznie piszą o niezadowoleniu. W dużym skrócie panowie zasugerowali na, tli- na Twitterze, że nie są zadowoleni ze swojej pozycji w A E W i cóż, mają rację. Trzeba przyznać, że są to nazwiska, które mogłyby przynieść federacji miliony, gdyby były dobrze użyte. Niestety, ich booking jest albo słaby, albo nie istnieje, bo Tony Khan ma inne zabawki.
Jednak moim zdaniem nie należy czytać z tego czegoś więcej niż było powiedziane. Dlaczego? Po pierwsze, Miro przez pierwszą połowę roku <clears throat> zabawiał się w aktora i żył w Hollywood. To proste, że nie miał bookingu w tamtym czasie. Teraz sytuacja nie wygląda dużo lepiej, a jednak Miro spędził w W W E tyle czasu, że na pewno nie skreśli A E W tylko przez chwilowy przestój. Po drugie, co się tyczy Andrade, u Stephanie i Huntera nigdy nie miałby możliwości pracowania dla A A A lub N J P W. Tak, z japońską fedką są problemy prawne, ale sytuacja wydaje się luzować i Andrade na pewno będzie chciał zaistnieć przy okazji przyszłorocznego Forbidden Door i pokazać się w Japonii, bo często o tym mówi. No i wreszcie, panowie doskonale wiedzą, co robią. Ich wypowiedzi nie były, co potocznie nazywa się, sraniem do własnego gniazda. Wiedzą oni, że mówiąc źle o federacji, nic nie zyskają, również w oczach potencjalnych nowych pracodawców. Sygnalizując w delikatny sposób swoje niezadowolenie z bookingu, pokazują, że nie chcą odejść, a że są gotowi na coś dużo większego i chętni na ciekawsze projekty A E W. A sam Tony Khan zaś wie, że konkurencja nie śpi i będzie musiał ich jakoś wykorzystać. Tony Khan nie ma czasu dla zawodników. Kolejne kontrowersje dotyczą głosów, że coraz trudniej porozumieć się z bossem A E W. Tutaj chyba nie ma się co rozwodzić. Tony ma drużynę w N H L Premier League i olbrzymią federację wrestlingową. I to jest dużo za dużo jak na jednego człowieka. Już dawno temu powinien on rozdzielić obowiązki tak, żeby na jednej rzeczy mógł się skupić w stu procentach. I nie po to ma, miał wiceprezydentów, żeby talenty nie miały się do kogo zwrócić. Jest to wina Khana i tylko i wyłącznie od niego zależy, kiedy komunikacja w federacji się poprawi. C M Punk i The Elite. Aż ciężko stwierdzić, kto tu jest większym problemem, ale zacznijmy od Elity. A E W ostatnio bardzo cierpi na wszelakie przecieki do mediów. I czym różnią się one od tych z W W E? Ano tym, że o tych drugich słyszymy x lat później, gdy są nieaktualne i przedawnione. A z rzeczami, które wychodzą z A E W, szczerze czuję się, jakbym był ich pracownikiem. Wiem praktycznie każdą rzecz, jaka się tam dzieje, każdy konflikt. Za chwilę będziemy wiedzieli słowo w słowo, co mówi każdy na zebraniu zarządu. I za te przecieki mieli być odpowiedzialni między innymi Kenny Omega i Young Bucks. I w jakim świetle ich to stawia, jeżeli E V P federacji sami rozpuszczają plotki na prawo i lewo? To definicja nieprofesjonalizmu i gdyby to zależało ode mnie, to za te ciągłe, niewygodne przecieki pozbawiłbym ich stanowisk prezydenckich, gdy tylko wrócą z zawieszenia. Sam Kenny miał zaś próbować zatrzymać chociażby sprzedaż gadżetów Willa Ospreya i trzymać go z dala od A E W.
I okej, tutaj ciężko powiedzieć, czy był to kayfabe, czy nie, więc zostawię to bez komentarza. A nawet jeśli tak było, to koniec końców Kenny nie jest osobą decyzyjną. Ale co z C M Punkiem? Że pozwala sobie mówić za dużo, to już wiemy. Z tym, że za same słowa mógłby dostać karę finansową, pogadankę z bossem i po sprawie. Myślę, że sam konflikt z Coltem Cabaną można zostawić, bo kto z was zna sytuację, ktoś, kto był dla mnie okropny, jest bardzo dobry dla kogoś innego, kogo znam. I chyba mniej więcej tak ma wyglądać ta sytuacja i nie ma się co dziwić, że Punk chciał się pozbyć Cabany, jeśli miał z nim złe doświadczenia. I na odwrót, skoro Colt jest ważną postacią dla większości rosteru A E W, to normalne, że pójdą dla niego na wojnę. I tak, tu specjalnie cytat o Triple H'u. Oprócz tego Punk ma być ogólnie niezadowolony z nastawienia młodszych osób z rosteru. Brooks miał im udzielać wielu rad i wskazówek, jak generować więcej pieniędzy i stawać się lepszym. Lecz nie każdy chciał słuchać, co przełożyło się na jego frustrację. Na pewno trzeba powiedzieć, że rzemiosło wrestlingu tak w ringu, jak i na mikrofonie można by od niego brać garściami. No, kwestia, jak było to komunikowane. No i nareszcie, wielka bijatyka w szatni. Mm, według jednej strony jest tak, według innej inaczej. Fakt faktem do bójki doszło i szczerze to jest najgorsze. Pytanie brzmi, zwalniać czy nie? The Elite? Mm, muszę stwierdzić, że pod żadnym pozorem. W sensie to jest przypadek, gdzie A E W potrzebuje Omegi i Bucksów bardziej niż oni potrzebują A E W. Wystarczy powiedzieć, że król sceny niezależnej, jak niektórzy mówią o Omedze, jest stawiany jako jedyna porównywalna do Romana Reignsa gwiazda na świecie. Przy Kennym też federacja zaliczyła największy szczyt ratingu oraz oglądalności. Pozbawić ich kluczowych stanowisk? Owszem. Zwolnić? Za nic na świecie. C M Punka? No, tutaj furtka do zwolnienia zaczyna się otwierać. Jeśli okaże się, że to on zaczął bójkę, bo jeśli nie, no to powiem tak, ma on przed sobą solidny, heelowy run, gdy już wróci. Jakby poważnie, chyba teraz każdy będzie na niego buczeć. I to jest coś, co Tony Khan może wykorzystać, ale też myślę, że ciało Brooksa samo już pokazuje, że nie może on być topową gwiazdą z pełnym grafikiem. Raczej part-time'owanie w stylu Edge'a? No, prędzej niż pełny etat. Eee, chyba że na jaw wyjdą oczywiście niekorzystne dla niego zeznania. Wtedy wyjście jest tylko jedno. You're fired.
I to już na tyle z najnowszych i ostatnich kontrowersji A E W. Zostawcie łapkę w górę i jakiś komentarz, co wy o tym sądzicie, czy do jakiejś z tych spraw podeszlibyście inaczej, co zrobilibyście z Punkiem, z Bucksami. I możecie ogólnie zostawić wasze odczucia pod tym filmem. Ja się z wami żegnam. Mówił dla was Sicario i cześć.